Szanowni Państwo, jesteśmy w miejscu szczególnie związanym z postacią Lecha Kaczyńskiego. To Lech Kaczyński chciał, by patriotyzm i pamięć o przeszłości stały się elementem tożsamości nowoczesnej Polski. Muzeum Powstania Warszawskiego powstało, powstało dzięki jego woli i zaangażowaniu. Ale wspominając w tym miejscu Lecha Kaczyńskiego, pamiętamy także o innych osobach związanych z muzeum, które zginęły po Smoleńskiej. Pamiętamy o pani prezydentowej Marii Kaczyńskiej, prezydencie Ryszardzie Kaczorowskim, prezesie Czesławie Cywińskim, biskupie Tadeuszu Płocki, Płoskim, ministrze Andrzeju Przewoźniku, ministrze Tomaszu Mercie, ministrze Januszu Krupskim, prezesie Januszu Kurtyce, księdzu Zdzisławie Królu, generale, generale Stanisławie Nałęcz-Komornickim, prezesie Sławomirze Skrzypku, ministrze Władysławie Stasiaku.
Z wielkim wzruszeniem staję tutaj w muzeum przed tablicą na rzecz szanownego świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego. Dla nas, powstańców warszawskich, Muzeum Powstania Warszawskiego było największym osiągnięciem wobec, dla naszego życia. Muszę powiedzieć, że przecież przez kilkadziesiąt lat staraliśmy się o muzeum. Pan prezydent świętej pamięci Lech Kaczyński, jako syn powstańca, z determinacją starał się o miejsce dla muzeum. I te wspaniałe miejsce, jakie tutaj mamy, jest symbolem tego wielkiego czynu Powstania Warszawskiego. Tego oddania się młodych pokolenia o walkę o Polskę, o wolną, niepodległą naszą ojczyznę. Trudno ocenić wielkość działania pana prezydenta. Ale zasługą jego jest dobrać sobie było ludzi, młodych, zapaleńców, którzy budowali te powstanie. Dlatego z tego miejsca, jako już ten najstarszy powstaniec, pragnę serdecznie wyrazić wdzięczność pamięci pana prezydenta i wszystkich tych, którzy przyczynili się do budowy tego muzeum. Po żołniersku, z wielkim wzruszeniem. Dziękuję.
Pamięć to nie tylko ten, ta tablica, ten napis. Pamięć o nim To tablice wryte w naszych sercach. Jemu cześć, Jemu chwała.